Tak jak pani poseł jest głosem Świętokrzyskiego w Sejmie, pan poseł jest głosem Świętokrzyskiego w Sejmie, ja chcę być głosem, jestem głosem Świętokrzyskiego w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim. Chcę służyć temu zadaniu i to nie tylko jest służba Świętokrzyskiemu, tylko Unia Europejska korzysta z tego, jak tutaj dzieje się dobrze, jak my się przyjaźnimy, jak sobie ufamy, jak wszyscy razem służymy ważnej sprawie, którą...
Mam nadzieję, że to biuro będzie służyło Kielczanom, że w tym biurze każdy spotka się z pomocną dłonią, z szacunkiem.
Jestem pewien, że pani poseł będzie zabiegać o nasze świętokrzyskie sprawy tam w Brukseli.
Że rzeczywiście będzie to walka wytężona i twarda, ale...
Ja jestem pomocnicza pani domu, a główna pani domu Arab.
Pani Róża.